Jaki system grzewczy zaproponować do wielkopowierzchniowego obiektu, który pełni wiele funkcji? Sprawdźmy to na przykładzie siedziby firmy ANMAR w Pruszczu Gdańskim.
Firma ANMAR jest firmą rodzinną działającą od trzech pokoleń od 1975 roku. Pomysłodawcą i założycielem był mój dziadek. W 2018 roku postanowiliśmy wybudować nową siedzibę, która mieści się w Pruszczu Gdańskim na Dobrowolskiego 6. Jest ona o powierzchni 2600 m2. Górna kondygnacja to jest salon łazienek o powierzchni 1000 m2, a na dolnej kondygnacji na 1600 m2 posiadamy magazyn, dział sprzedaży hydrauliczno-sanitarnej, dział montaży i projektów, dział serwisowy oraz salę szkoleń. Budynek wybudowaliśmy w wysokim standardzie energooszczędnym, zbieramy deszczówkę, mamy oświetlenie w 100% LEDowe, również mamy zamontowane pompy ciepła marki STIEBEL ELTRON, aby obniżyć rachunki w eksploatacji.
W obiekcie pracują pompy ciepła przeznaczone do zastosowań komercyjnych, pracujące w rozwiązaniu modułowym. Poznajmy je bliżej.
Znajdujemy się w obiekcie usługowym, gdzie zastosowano pompy ciepła do zastosowań komercyjnych w rozwiązaniu modułowym. Są to powietrzne pompy ciepła typu monoblok. Pracują one na cele ogrzewania oraz chłodzenia tego obiektu. System grzewczy został tak zaprojektowany, żeby osiągać najwyższe efektywności energetyczne. A w jaki oto sposób? Mamy tutaj ciepło technologiczne na potrzeby central wentylacyjnych oraz system ogrzewania płaszczyznowego. I ze względu na to, że mamy różne temperatury zasilania, podzieliliśmy te systemy. Czyli bateria 5 pomp ciepła podzielona została na dwa układy. 3 pompy ciepła pracują na cele ogrzewania płaszczyznowego, podłogowego, a dwie kolejne pompy ciepła pracują na cele ciepła technologicznego central wentylacyjnych. W ten oto sposób osiągnęliśmy najwyższą efektywność energetyczną.
Pompy ciepła pracują w tym obiekcie już od 2 lat. Czy zatem założenia projektowe potwierdziły się w praktyce?
I z obliczeń, które wykonaliśmy, wynika, iż współczynnik tzw. COP, czyli efektywności tych pomp ciepła, kształtuje się w granicach 4,0 dla układu ogrzewania podłogowego i w granicach 2,9 dla instalacji zasilającej wentylację mechaniczną.
Warto zauważyć, że system nie tylko elastycznie dostosowuje się do zapotrzebowania na ciepło obiektu. Robi dużo więcej.
Omawiane rozwiązanie modułowe pełni funkcję grzewczo-chłodzącą, czyli to są pompy ciepła rewersyjne. Latem chłodzą obiekt, a zimą ogrzewają go. W ten oto sposób zapewniamy komfort cieplny przez cały rok.
Aby osiągnąć satysfakcjonujące wyniki pracy, istotne są też parametry urządzeń.
Pompy ciepła charakteryzują się bardzo niskim poziomem mocy akustycznej. Dzięki temu mogą być instalowane w gęstej zabudowie. Ponadto omawiane pompy ciepła posiadają pełną kopertę pracy. Co to znaczy? To znaczy, że zapewniają maksymalną temperaturę zasilania 65 stopni Celsjusza nawet przy minus 20 stopni Celsjusza temperatury zewnętrznej. Dzięki temu mogą być stosowane do obiektów o wyższych temperaturach zasilania, jak i obiektów o niższych temperaturach zasilania, co znaczy, że do obiektów nowych, jak i modernizowanych.
W tym przypadku pompy ciepła pracują w obiekcie od początku jego istnienia, a ich wybór był poprzedzony wewnętrznymi obliczeniami.
Przeprowadziliśmy takie krótkie analizy, z których wynikło, że najbardziej optymalnym, ekonomicznym źródłem ciepła prawdopodobnie będą pompy ciepła zasilane energią elektryczną. Alternatywą było ogrzewanie gazowe. Niemniej jednak analizy wykazały, że ogrzewanie przy pomocy pomp ciepła, koszt tego ogrzewania będzie stanowił mniej więcej 60-65% tego, co zapłacilibyśmy przy przypadku zastosowania instalacji gazowej.
Co pokazało życie? Czy wstępne obliczenia znalazły odzwierciedlenie w rzeczywistych danych?
Przeanalizowałem styczeń roku 2021 pod kątem zużycia energii i kosztów, które ponieśliśmy w tym czasie, więc koszty energii elektrycznej związane z pracą tych naszych dwóch systemów wyniosły w granicach 6500 zł brutto. Natomiast gdy porównałem ilość wyprodukowanej energii i przeliczyłem tę energię na gaz, który musielibyśmy zużyć do wyprodukowania tej ilości energii, wyszła to kwota rzędu 10,5 tysiąca, więc widać, że eksploatacja tych pomp ciepła jest bardzo opłacalna i stanowi mniej więcej 60% tego, gdybyśmy korzystali jako źródło energii z kotłów gazowych kondensacyjnych.
Inwestor bardzo dokładnie przygotował się do instalacji pomp ciepła i już na etapie projektowania obiektu przewidział odpowiednie miejsce na maszynownię.
Wiedzieliśmy, jakiego rodzaju będziemy urządzenia stosować, wiedzieliśmy, jakie one mają gabaryty. Już na etapie projektu zaplanowaliśmy pomieszczenie centrali cieplnej w takiej wielkości, aby te urządzenia w taki sposób umożliwiający ich późniejszą eksploatację mogły być bezproblemowo zamontowane i praktycznie tak się stało. Jeśli Państwo rozejrzycie się tutaj po tym pomieszczeniu, no to widać, że jest dostęp eksploatacyjny do każdego z tych urządzeń.
Czy jest więc przepis na udany system oparty na pompach ciepła?
W celu osiągnięcia najwyższej efektywności energetycznej opartej na pompach ciepła jest potrzebna ścisła współpraca z biurami projektowymi. I to właśnie nasz zespół inwestycyjny STIEBEL ELTRON realizuje to zadanie i indywidualnie podchodzi do każdego projektu.
Na końcu liczy się efekt ekonomiczny, wygoda i zadowolenie inwestora.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z wyboru pompy ciepła marki Stiebel, ze względu na to, że nasze rachunki spadły o taką wartość, jaką przewidywaliśmy wstępnie, jaką obliczaliśmy sobie na samym początku i wychodzi to dużo taniej, niżeli na wcześniejszym obiekcie na ogrzewaniu gazowym.
Wygodnie sterowane, dobrej jakości urządzenia, opieka projektanta, współpraca z działem inwestycyjnym producenta oraz zaufanie inwestora. Ta inwestycja pokazuje, że nawet duże obiekty o wygórowanych wymaganiach można efektywnie, ekonomicznie i ekologicznie ogrzewać oraz chłodzić.